Witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj od razu z traktora. Rano wykosiłem trawę. Teraz już rozbijam tą przewracarką pająkową. Tak to idzie. Przydałaby się jakaś osłona na tą kosiarkę, bo rozrzuca mi aż po drodze i do sąsiada na drogę. Tak, pasowałoby coś wymyślić, jakąś osłonę czy coś. Może doradzicie mi coś. Bo widzicie, jak robi szeroko. Władek robi robotę dobrze. Rano sobie 60 wykosiłem. Nie męczyłem Władka do kosiarki, bo ostatnio chciałem tylko przestawić, widzicie, i wyrwałem zaczep, ale to dlatego, że było słabe mocowanie. Ale teraz myślę, że nie wyrwie. No i nie zrobiłem tych wzmocnień, tak jak wam tam napisałem, powiedziałem w ostatnim filmie, bo po prostu nie ma czasu, trzeba kosić na siano, bo trawa przekwitnie i wiecie, jak to potem będzie słabo. Tak to wygląda. Nie ma tego dużo, no ale wykosić trzeba. Dobra. Ja sobie jeżdżę dalej. Jak widzicie, już zrobiłem robotę. Władek dobrze się sprawdza w tego typu robotach. Ostatnio zaglądałem do zbiornika paliwa, bo myślałem, że trzeba dolać paliwa, ale powiem wam, że to spalanie to naprawdę jest bardzo niskie. Jest też wymienione są końcówki wtrysków, ale coś kuleje na jeden cylinder, tak jakby, no nie wiem, chyba to nie jest wina wtrysku, tylko pompy raczej, bo tak słabo właśnie coś czasami przerywa na jeden tłok. Ale to tak delikatnie w sumie. Na filmie może tego nawet nie słychać. Teraz na wolnych obrotach to nie, ale... No i jeszcze dodatkowo zauważyłem, że trochę sobie lubi pociągnąć oleju. No ale ostatnio właśnie wziąłem go na tydzień, nalałem ropy na tłoki. Nie na ropy, tylko nafty. Stał sobie z tydzień. No i tak odmakały te pierścienie. Obracałem też wałkiem WOM, żeby poruszać trochę silnikiem, żeby wiecie, Żeby sobie odmokły te pierścienie. No i po tygodniu zapaliłem go. No i może będzie lepiej, zobaczymy. Odmokły, no i też olej wymieniłem po tym zabiegu, żeby... Bo ten olej z tych tłoków przelał się do oleju po prostu. No i wziąłem, wymieniłem olej mu, teraz ma świeży olej. Zobaczymy, czy będzie ubywać. Nalałem mu pod max. No i będziemy widzieć, co się dzieje. Tak mi się wydaje, że nawet po tej wymianie, bo tam po tej nafcie, co była w silniku, jeszcze zapaliłem go, pojeździłem trochę i wtedy wymieniłem ten olej. No i nawet tak wydaje mi się, że ciśnienie się podniosło. Podniosło się trochę, bo widać, że jest większe ciśnienie. Dobra. Także do następnego filmu. Na razie wam cześć. Przewracamy drugi raz teraz. Przedtem widziałem, przejrzałem to, co nagrałem i zauważyłem, że telefon czasami nagrywa mi na szeroki obraz, a czasami na wąski. Nie wiem dlaczego, ale no widzicie, jak ładnie przeschło dzisiaj. Ładna pogoda, już się kurzy z tej trawy. W zasadzie można powiedzieć, że siana. Na takich obrotach sobie pykam. No i mamy 3 atmosfery, 3 bary ciśnienia. Tutaj temperatura mi nie działa, muszę dopiero podłączyć, instalację zrobić. Dobra, ja sobie nawrócę. No i przewracamy trzeci raz. Tak to wygląda na drugi dzień. Przewracarka. Podmieniałem tu kiedyś nowe te widły. Nie wiem, jakie są te uchwyty oryginalne. Ja tu mam takie dospawane druty. Ja już taką kupiłem tę przewracarkę. Tutaj niektóre mi przechodzą, przeskakują te widły, jak przewracam, no jak jest ciężej, to przeskoczy. No ale przynajmniej nie jest powyginane tak jak tu. Ta jest nowa też, tu nie ma jak przeskoczyć, to wygnie te widły i urywa, nie? Dobra. Dobra, ja się biorę za robotę.
Jak na razie, jakbym coś nie dograł, to pożegnam się z wami. Na razie wami cześć. Jak widzicie, już są przygotowania do prasowania. Przeglądnąłem sobie prasę, pooliwiłem łańcuchy. Poprzeglądałem, czy wszystko jest ok. Taką mam prasę New Holland 376. No i oczywiście w kostkę się prasuje. No, mam tutaj też problem z tymi aparatami, bo tutaj nie chce pójść smar w ten nożyki, co się tnie. No i tam z tyłu w ten palec, co zabiera sznurek, wiąże. No ale to tak musi już być. Spróbuję kupić nową końcówkę do smarownicy, może pójdzie smar wreszcie. A tak na doraźnie no to leję naftą po tych wszystkich częściach, co w łańcuchach i po tych aparatach tam, gdzie nie idzie smar, no to jakoś trzeba sobie radzić. Na razie wam i cześć.